W ramach akcji Obudź Borsuka staram się udowodnić, że każdy rower jest przydatny do tego, aby pomógł nam w odchudzaniu. Wystarczy, aby był to rower sprawny. Czyli wszystkie elementy są sprawne, możemy na nim polegać i niezależnie czy mamy przerzutki, czy mamy 7 biegów, czy 21, czy jeszcze więcej, czy mamy duże koła, czy małe, każdy rower będzie do tego zdatny, aby pomógł nam w tym programie borsukowym, doprowadzi nas do finału. Oczywiście w miarę postępów, czyli mam nadzieję, że po ekostarcie pewnie pojawią się kolejne pytania, potrzeby i wtedy również jako instruktorzy jesteśmy po to, żeby odpowiadać na tego typu zagadnienia bardzo techniczne, jednak same spotkania skupimy na formie tych spotkań, treningów, na formie tej aktywności, a nie na samym sprzęcie. Nie chcemy tutaj zachęcać do wydawania setek złotych na nowy sprzęt, bo tak naprawdę zupełnie nie o to chodzi w tej akcji.
Jak się ubrać na taki trening?
Mówiąc krótko, na sportowo, wygodnie. Jest kilka takich akcentów typowo rowerowych. Oczywiście buty z nieco twardszą podeszwą, zawsze w zależności od pogody, czy to czapka, czy jakaś chusta, bluza nieprzewiewna. Jeżeli tylko wyszłoby słońce, to bluzę już zdejmujemy i pojawia się koszulka, ale odpowiedzi na te pytania takie typowo techniczne, one się pojawią dzisiaj również w trakcie treningu, bo każdy kwadrans przyniesie zmianę naszej termiki ciała i my pewnie będziemy się oczywiście raczej rozbierać albo przynajmniej rozpinać suwaki, a więc takie detale, które wyjdą na spotkaniach, dzisiaj jest pierwsze, więc pewnie tych dylematów będzie jeszcze wciąż sporo wśród uczestników, ale ogólnie strój sportowy na te nasze spotkania i na wasze spotkania, czyli na te wasze prywatne treningi, które będziecie sobie, mam nadzieję, urządzać już poza naszymi spotkaniami, to jest ogólnie strój sportowy, wygodny, przewiewny, ale jednocześnie dający nam komfort ruchów i taki, który jest przeznaczony tylko do tego. Raczej nie starajmy się mieć uniwersalnych ubrań do wszystkiego, bo one się okazują wtedy do niczego, bo ani do pracy, ani na trening, więc starajmy się mieć taki komplet rzeczy sportowych.
Wspomniałeś, że rower to jest dobry sposób na odchudzanie się. A powiedz, jak jeździć właśnie, żeby zgubić te zbędne kilogramy?
Przede wszystkim regularnie, raz na 2 dni, raz na 3 dni, to jest już naprawdę największy z możliwych odstępów, regularnie i co ważne powyżej pół godziny wysiłek, ale nie wysiłek skrajny, tylko wysiłek umiarkowany. Co to znaczy? To naprawdę nie temat na taką krótką rozmowę. O tym wszystkim można się dowiedzieć na spotkaniach i dlatego tak zapraszamy do obecności tej osobistej, przynajmniej raz, żebyśmy mogli indywidualnie na to spojrzeć, bo tak jak widzimy Za mną grupę zróżnicowaną, tak samo każdy ma swoje możliwości wydolnościowe i każdy na innym poziomie będzie jeździł i dzisiaj pewnie nam to ładnie wyjdzie, ale tylko po to, żeby pojutrze indywidualnie każdy z nich spróbował swoich sił, czy to w tym terenie, czy to w innym. Także i są pewne zasady, ja dzisiaj je przekażę, one są niby uniwersalne, ale jednak każdy dostosuje je do siebie, więc przepraszam, że w ciągu minuty nie potrafię odpowiedzieć, bo nie chciałbym przekłamać i nie chciałbym udowadniać wszystkim, że wystarczy zapamiętać dwa zdania powiedziane przez instruktora i to jest recepta na sukces, ale na pewno regularność, wytrwałość i szukanie radości w tym wszystkim, bo jeżeli to będzie męczarnia i to będzie katorga popołudniowa czy weekendowa, to szukajmy innych form. Nie każdy musi jeździć na rowerze, szukajmy innych form. Nordic walking, marszobiegi, szybkie spacery i tak dalej, i tak dalej. Ważne, żeby to był wysiłek podejmowany bardzo często, regularnie.
Pokonujesz bardzo dużo kilometrów na rowerze, a może zaproponujesz jakąś trasę, którą warto zobaczyć właśnie na dwóch kółkach?
Skupiam się na trasach, które będą służyły borsukom. Okolice Jeziora Długiego nadają się na to doskonale, ponieważ nie ma zbyt dużo podjazdów, a w tym spotkaniach, treningach również będę zwracał uwagę na to, abyśmy nie rzucali się na duże góry, bo takie mamy też w naszej okolicy. Jak pomyślę o Jarotach, Pieczewie, osiedlu Bajkowym, osiedlu Generałów, to lasy łańskie. Zasadniczo tu nie chodzi o dystanse. Tu chodzi o regularność tych treningów podejmowanej, tej aktywności i jej długość, a więc nie pół dnia wyjazdu, tylko raczej bliżej półtorej godziny, ale solidnie i regularnie. Czyli jeżeli mówimy o trasach, to nie myślę o turystyce. To nie jest turystyka, to jest taka typowa rekreacja z nastawieniem na odchudzanie, a więc nie nastawiajmy się na zwiedzanie, bo to też nie służy. Są pokusy, jest sklep, jest jakiś punkt z żywnością. To nie jest ten cel, a więc nie szukajcie na razie borsuki u mnie odpowiedzi na pytanie na temat tras, co można zobaczyć, tylko raczej gdzie można pojechać. Lasy Łańskie, Jezioro Ukiel, na Zatorzu trasy w okolicach jeziora Track. Spójrzcie na mapę i sami od razu znajdziecie te miejsca, które są blisko was.